Jak jest z dostępem do internetu na trekkingu do Everest Base Camp? Generalnie ja sobie w Katmandu wykupiłem kartę SIM za jakieś trzydzieści parę złotych. Tam było kilka giga. Na Katmandu wystarczyło, żeby z Katmandu dostać się do Lukli, która jest położona na dwa tysiące bodajże siedemset metrów i to jest punkt startowy na Everest Base Camp. Trzeba przejechać autem sześć godzin minimum do Ramechhap lotniska, z którego się wylatuje tym e, słynnym samolotem do góry. Więc na, na tej trasie można wtedy korzystać z internetu i jest ta karta SIM całkiem przydatna, chociaż trzeba powiedzieć, że bardzo trzęsie, nie jest to super fajna opcja, ale internet jest. Plus spędzanie tej pierwszej nocy zazwyczaj jest gdzieś tam w okolicy lotniska, bo przeważnie agencje starają się mieć gdzieś te loty poranne, nie za wczesne, po to, żeby się po prostu dostać tam w miarę o sensownej godzinie na górę. E, tak samo jak już się jest od, od Lukli wyruszy, to dzień, dwa, ten zasięg z karty SIM jest, więc jest to dobra opcja, jest to też tańsza opcja, bo na samym trekkingu wykupuje się internet, takie karteczki, gdzie ma się po prostu zdrapkę i się można łączyć do wszystkich hotspotów, jakie tam są. Ten dwudziestoczterogodzinny to jest siedemset rupii. Nie pamiętam, jak się to przeliczało. Tu będzie cena zapewne. I do każdego hotspotu, jak się łączy, to się ten kod zdrapki wpisuje. I przez dwadzieścia cztery godziny ten internet jest i to nawet jakiejś dużej ilości, jak dwadzieścia giga. Więc absurdalnie dużo. Ten internet jest szybki, można dzwonić, wideokonferencje też się udawało ludziom robić bez problemu. E, wiadomo, gdzieś, gdzie jest bardzo dużo naraz podłączonych, no to będzie działać to gorzej. Nie ma problemu z wysyłaniem relacji. Mi się nawet ściągały jakieś Netflixowe rekomendacje do oglądania, na potem zapomniałem tego wyłączyć i też mi się ściągały, i też nie było problemu. I to starcza na dwadzieścia cztery godziny. Czyli jak sobie rano zaktywujemy albo wieczorem zaktywujemy, to następnego dnia rano będzie działać, nawet jak się już dojdzie, to też będzie działać, bo jeszcze przeważnie te trekkingi nie są tak długie i te dwadzieścia cztery godziny są spoko. Więc jak gdzieś aktywowałem o dziewiętnastej, to mogłem się meldować tego dnia i następnego dnia wieczorem, co było spoką opcją, żeby nikt się w Polsce po prostu nie martwił. Zasięg już na samym trekkingu nie bardzo występuje, tylko te pierwsze dwa dni i czasem gdzieś tam głębiej się w jakimś miejscu nagle pojawi na chwilę, coś tam się wyśle, odbierze i znowu znika za pewien czas. Więc yy, jedyna praktycznie opcja to są te zdrapki internetowe i można je kupić wszędzie. W każdej wiosce Tych miejsc hotspotowych też jest kilka. Są one, są one w kawiarniach, są one w lodżach, także też nie ma duże, dużego problemu z łączeniem się, żeby, żeby po prostu zameldować się, coś zrobić na internecie, relacje, cokolwiek. Także jest też ponoć opcja siedmiodniowa, yy, której nie widziałem. Może zakupienie tych zdrapek gdzieś tam w mieście by było taniej, ale nie znaleźliśmy. Zdecydowanie korzystaliśmy to tylko i wyłącznie w lodżach. Dzielenie się tym kodem też nie jest takie proste, bo jak się wpisze w jednej komórce, to dopóki ta komórka ma jeszcze aktywną sesję, to ciężko wykorzystać ten kod na innej komórce. Więc dzielenie tego nie do końca da się, ale nie do końca jest to takie, że na pięć minut, a później można wrócić z drugiej. Tam się, tam są jakieś komplikacje, więc nie polecam tak próbować, bo nie wiadomo, jak z zapamiętaniem tych, tej sesji będzie i możecie, może się okazać, że pożyczycie, pożyczycie internet na chwilę i się nie połączycie. Plus te hotspoty też są na trasie, więc w ciągu dnia też gdzieś jak się robi przerwę, też można szybko coś się połączyć. Nie jest to dobra dla mnie do końca opcja, bo znaczy, że człowiek nie ucieka od pracy, tak jakby mógł. Ale dla bezpieczeństwa polecam. Jak jest na innych trekkingach, nie jestem w stanie Wam powiedzieć. Prawdopodobnie podobnie.